Witajcie w drugim dniu naszej wyprawy przez Puszczę Notecką na rowerze. Noc, noc była długa, bo długo spałem. Zasnąłem po dziewiątej, pół do dziesiątej zasypiałem, a wstałem o siódmej z minutami. Także normalnie tyle w domu nie mam okazji sypiać. No ale jak mówiłem wczoraj, byłem zmęczony. Mam przygotowaną już o, moją owsiankę. Na zimno nie będę rozpalał kuchenki, nie chce mi się, mówiąc szczerze. Jest chyba cieplej niż wczoraj, tak mi się wydaje. A przynajmniej na razie nie, nie czuję wiatru. No dobra, słuchajcie, cel pierwszy na dzień dzisiejszy to dojechać do Wielkiej Sowy, najwyższej wydmy Puszczy Noteckiej, albo wydmy o najwyższym względnym wzniesieniu, czy tam względnej wysokości. I to jest cel numer jeden, a zadanie poboczne to znaleźć jakąś wodę i uzupełnić zapasy wody, bo wczoraj na gotowanie trochę poszło, coś tam jeszcze musiałem popić, a sądząc po koloru, po kolorze moczu powinienem pić nieco, nieco więcej. Także Wielka Sowa, kolejna wydma do zdobycia. Nie wiem, czy tam można, czy tam jest jakiś punkt widokowy, tego nie wiem. Zobaczymy, jak będzie, to się wdrapiemy. I woda. No i śniadanie. Od tego zaczynamy. Pakujemy do końca obóz i ruszamy nadal na zachód. Przejechałem jakiś kilometr i niestety, może nawet kilometr nie przejechałem. Niestety bagażnik znowu obciera, więc muszę to wszystko zdją- zdjąć z przodu, zobaczyć, nie wiem, czy jakieś podkładki z patyków tam zrobić, żeby on nie osiadał w dół. No nie wiem, no jak mi się tego nie uda zrobić, to nie wiem, co dalej z, z wyjazdem, bo on obciera o... Nie wiem, czy to widzicie.
Ta powierzchnia górna bagażnika, ta płaska jakby część bagażnika u góry, na której jest ta sakiewka, ona dołem o, obciera oponę po prostu i, i za daleko tak nie zajadę zwyczajnie. Albo przetrę oponę, albo siebie za, zatrę, więc muszę coś z tym zrobić, a no, teren w Puszczy Noteckiej jaki jest, taki widzi, jak jest jaki jest, doskonale to widzicie, pełno dziur, piasków i tak dalej, więc to wszystko tutaj sobie pracuje i no nie wiem, dobra, spróbuję to naprawić i zobaczymy, co będzie dalej. Zrobiłem taki leśny patent, zaraz wam go pokażę, ale <laughs> powiem szczerze, że nie wiem, czy to coś pomoże i czy pomoże na dłuższą metę. Podłożyłem takie patyczki ze świerku tutaj obok pod te dolne łapy, tak by cały bagażnik poszedł bardziej w górę, żeby tutaj uzyskać większy prześwit. No ale jak widzicie, to są tak naprawdę niewielkie przestrzenie. I się obawiam troszkę, że jak to wszystko popracuję, no to, to znowu mi siądzie. No nic, trzymajcie kciuki, żeby się udało, bo powiem szczerze, że mam mieszane uczucie co do tego wszystkiego i, i lekko się zirytowałem. Także może przestanę nagrywać, bo zacznę rzucać jakimiś brzydkami, brzydkimi słowami za chwilę. Patyczki nie pomogły, więc patent numer dwa albo trzy już. Te paski, które używałem do mocowania torby z butami i z wodą, użyłem do naciągnięcia bagażnika i połączyłem go z kierownicą. A torbę tak zamontowałem i, i przypiąłem tutaj do korony widelca i do główki ramy. No zobaczymy. Ostatnio przejechałem piętnaście metrów. Mam nadzieję, że tym razem wynik będzie o wiele, wiele lepszy. Yy, cały czas obciera mi ten bagażnik. Teraz próbowałem wszystko podregulować, jeszcze raz ponaciągać i... No po prostu chyba to nie jest bagażnik do tego widelca i tyle, trzeba sobie zdać z tego sprawę i, i już. Yy, więc teraz tak, sytuacja wygląda następująco. Te przednie sakwy przełożyłem do tyłu i tak je tutaj zaczepiłem o te gumy, które miałem do mocowania mojego worka z, ze śpiworem i z matą. Z przodu został ten worek z wodą, no mam nadzieję, że tyle to wytrzyma. Dojeżdżam do Sowiej Góry, do wioski, mam jeszcze jakieś dwa kilometry mi się wydaje. Tam jest szosa. No i chyba po prostu będę musiał się ewakuować z tej, z tego wypadu. Albo pojadę do Drezdenka na pociąg, albo do Międzychodu. Poprosiłem Ewę, żeby mi sprawdziła połączenie, jak to tam wygląda.
No bo nie wyobrażam sobie, powiem szczerze, że... Znaczy jeszcze nie jechałem, to nawet nie wiem, czy to się sprawdzi. Czy to mi nie będzie spadać, wyskakiwać i tak dalej, i tak dalej. No ale nie wyobrażam sobie tak jechać, bo to jest nieporęczne, rower jest strasznie obciążony do tyłu. No dobra, nie brzmi chyba zbyt optymistycznie i konstruktywnie, także dojadę do tej szosy i zobaczymy, co tam życie przyniesie. Sytuacja wygląda następująco. Da się jechać tym rowerem po szosie, tak jak teraz, z dociążonym tyłem i odciążonym przednim bagażnikiem. Jednak na piaskach, kamieniach, podjazdach on jest kompletnie niesterowny. Przednie koło jest prawie w powietrzu, więc się trochę człowiek czuje na tym jak na motorówce, która płynie z pełną prędkością. Zmieniliśmy trochę plan i wygląda on następująco. Właśnie opuściłem Sowią Górę, wioskę i szosą będę wracał do, do Wronek, z których wyjechałem. Jest to około sześćdziesięciu paru kilometrów. Teraz ta szosa jest taka ruchliwa i mało przyjemna, ale później wiedzie ona wzdłuż od Międzychodu do praktycznie do Wronek, wiedzie ona wzdłuż Warty, na pograniczu, na pograniczu Doliny Warty i Puszczy Noteckiej. Także jest bardzo ładnie, malowniczo, także powinno być przyjemnie. No i zobaczymy, albo zobaczymy, jak mnie nastrój i wena poniesie, albo dojedziemy dzisiaj do Wronek i po prostu wrócimy dzisiaj, albo yy, przenocujemy gdzieś jeszcze w terenie i wrócimy tak jak plan zakładał pierwotny, czyli jutro w połowie dnia. No dobra, jadę teraz przed siebie na południe. Wiatr trochę pomaga w końcu, także taki plus tego wszystkiego. No i zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Muszę nadrobić trochę czasu, bo to całe zamieszanie z bagażnikiem pochłonęło półtorej godziny.
Zjechaliśmy już z tej głównej szosy Drezdenko-Międzychód i jedziemy tą mniejszą, o której mówiłem, która wiedzie wzdłuż Warty. Jedziemy teraz na wschód w kierunku Sierakowa. I powoli chyba będzie trzeba pomyśleć o tym, żeby gdzieś na tej naszej trasie zboczyć na chwilę, może na parę kilometrów, dojechać do jakiegoś jeziora i uzupełnić wodę, <clears throat> bo tego już trochę poszło, a nie uzupełniałem jeszcze dzisiaj. No po asfalcie oczywiście jedzie się dużo łatwiej, chociaż powiem szczerze, że z tym ładunkiem pod górkę i tak jest co robić, mimo że nie ma piasku i żwiru. Przejeżdżając przez miejscowość Kaplin, albo Koplin, Kaplin chyba, e, przy szosie trafiłem na takie, na takie coś, czyli rzeczkę wartko sobie płynącą z czystą wodą. Jak wygląda na czystą, to musi być czysta. <laughs> Oczywiście żartuję, będziemy ją uzdatniać, ale skoro jest okazja, zaraz przy szosie, nie trzeba nigdzie skręcać, dojeżdżać do żadnych jezior, no to uzupełnić zapasy wody i ruszamy dalej, bo kurczę, no jest chłodno. Świeci słońce, chociaż teraz się troszkę chmurek pojawiło. Chyba na deszcz się nie zanosi, mam nadzieję, odpukać. Ale nadal jest zimno, jest po prostu zimno. Dobra, biorę wodę, śmigam dalej. Woda uzupełniona, także jestem zalany po korek. Można jechać dalej. Nie mówiłem wam jeszcze, ale używam nowego filtra do wody. Katadyn Be Free. Jak oglądaliście zeszłoroczną wyprawę, to na pewno pamiętacie, że miałem troszkę kłopotów z tamtym filtrem poprzednim, Sawyerem Mini. Filtrować filtrował dobrze, tylko trwało to strasznie długo. Po kilku użyciach troszkę mi się zapchał i leciało bardzo, bardzo powoli z tego filtra. Później mi jeszcze się woreczek przedarł. Generalnie no, miałem trochę z nim przygód. Dał radę, dokończyłem wyprawę. Wodę udało się uzdatniać, no ale ten działa po prostu dużo, dużo szybciej. Napełnienie dwóch butelek zero siedem i tej półtora litrowej butelki, którą mam na ramię, zajęło mi półtorej minuty, dwie max i nie przesadzam, tak szybko to, to trwało. No z tamtym filtrem spędziłbym tutaj, myślę, że z dwadzieścia minut. Dobra, słuchajcie, lecę dalej, bo naprawdę, naprawdę jest zimno. Jeszcze bym się musiał wysikać, bo mi się zachciało. Ale nie zrobię tego w tamtym miejscu z dwóch powodów. No, żeby nie zanieczyścić źródła wody. A druga jest taka, że jak mieszkańcy tej wioski zobaczyli dziwnego człowieka mówiącego do czegoś na kierownicy z tobołkami na bagażniku, i nabierającego wodę z rzeczki, no to wylegli przed domostwa, by obserwować tą dziwną scenę. Także wjadę kawałek dalej w las i załatwimy potrzebę. Może wtedy zrobi mi się trochę cieplej. Dojechaliśmy do Sierakowa, ale nie będziemy wjeżdżać do tego miasteczka. Pozostajemy na północnym brzegu Warty i tutaj wjeżdżając troszkę w Puszczę Notecką z powrotem, ale cały czas asfaltową drogą, jedziemy do Wronek. Do Wronek zostało nam dwadzieścia osiem kilometrów i zobaczymy, jak tam będzie we Wronkach. I powiem szczerze, że we Wronkach będę podejmował decyzję, czy zostajemy w terenie jeszcze jeden dzień dłużej i coś tam kombinujemy, czy po prostu wrócę wcześniej z tego wypadu. Dobra, jadę, bo wieje co prawda w plecy, ale zimno jest strasznie. Pierwotny plan na dzisiaj, bo chyba o tym wam nie powiedziałem, był taki, że po Wielkiej Sowie, zaliczeniu Sowiej Góry, mieliśmy jechać bardziej na kawałek na zachód, no i tam jakby nawrócić, odbić jeszcze bardziej na północ i przez Lubiatów, a później dalej wzdłuż rzeki, tak plus minus wzdłuż rzeki Miały. Mieliśmy wracać na, na wschód, zwiedzić tamte rejony, no i gdzieś tam przenocować i wracać z północy na południe do, do Wronek. I w sumie mogłem dzisiaj tam tak pojechać, że tak powiem, nie odbijać z Sowiej Góry z, ze wsi Sowia Góra, jak ta cała awaria nastąpiła na południe, tylko bardziej właśnie na północ i tamtędy jechać. I ewentualnie nawet tam gdzieś w Miałach szukać pociągu.
Ale po pierwsze wiedziałem, że tu jest szosa. Nie wiedziałem do końca, jakie tam będą drogi, bo nie znam tych teren, tamtych terenów. A na szosie jakoś to idzie z tym bagażnikiem. Co prawda co kilkanaście minut i tak muszę go regulować, naciągać te paski i tak dalej. No jest to piekielnie upierdliwe. No ale no w terenie to no, byłoby to pewnie do, nie do uciągnięcia. Poza tym jadąc na południe do Warty, Sierakowa, Wronek, no zbliżam się jakby do Poznania i gdyby odpukać w gryb na kierownicy coś jeszcze się miało wydarzyć, no to zwyczajnie ekipa ratunkowa w postaci szanownej i kochanej małżonki Ewy ma po prostu bliżej. Także taka decyzja, trochę rozsądek tutaj wygrał z ciekawością i chęcią poznania tamtych terenów. Ale wiecie co? Jak nie teraz, to następnym razem. Będzie okazja, żeby się ruszyć, wrócić w tamten rejon i zobaczyć go tak, jak było to w planie na tą wyprawę. Przerwa na obiad. Gotuję sobie wodę na, na jedzenie. I tak jak wczoraj, bardzo się cieszę, że będzie to na ciepło, bo, bo jest chłodno. Obiecałem sobie, że nie będę już więcej używał dzisiaj słowa zimno, bo za często to ostatnio mówiłem. Także powiem, że jest po prostu chłodno. Chociaż przed chwilą, jak słońce się pojawiło, było bardzo, bardzo przyjemnie. Niestety te chmury przesuwają się tak szybko na niebie, że te chwile ze słoneczkiem są dosłownie krótkimi chwilami. Minuta, dwie i znowu chmury się pojawiają. No dobra, jestem rozbity na ten chwilowy biwak. Zaraz przy szosie. Także tylko zagotuję wodę i od razu zagaszam kuchenkę, żeby tutaj nie narobić sobie kłopotów. No, zjem. Spakuję to wszystko z powrotem, posprzątam po sobie i jedziemy dalej w kierunku Wronek.
No dobra, słuchajcie, jesteśmy na dworcu we Wronkach, jak pewnie się domyślacie. E, postanowiłem jednak dzisiaj skończyć, wrócić do domu. Jazda z tym bagażnikiem jest strasznie upierdliwa, co po chwilę trzeba się zatrzymywać, regulować go, poprawiać, naciągać. E, te sakwy, które są z tyłu na, e, doczepione do tych gum nad tymi sakwami, które są właściwie osadzone na bagażniku, to też nie jest pewne rozwiązanie. Chwieje się to, lata na boki. Stwierdziłem, że jakbym miał na siłę zostać tylko po to, żeby gdzieś tutaj prze, przebiwakować, to, to chyba nie ma sensu. Wrócę dzisiaj. Będą dwa dni w terenie zamiast planowanych trzech. No trudno. Takie rzeczy się zdarzają. Wczoraj był przecudowny dzień. To, że on był wczoraj tak udany, to mnie napawa spokojem dzisiaj, że, że to, co chciałem zobaczyć, do, dokąd chciałem dojechać na rowerze podczas tego wypadu, bo to już nawet trudno nazwać wyprawą, czy tam wyprawką nawet, podczas tego wypadu to, to się udało zobaczyć. Przede wszystkim ten radusz, który długo już za mną chodził i, i cieszę się, że tam byliśmy, że to zobaczyliśmy, bo zrobił na mnie duże, duże wrażenie. No dobra, ja mam do pociągu, chyba mam do pociągu, bo tu ciężko się czegokolwiek dowiedzieć, starcie z, z tym, z polskimi kolejami państwowymi numer dwa. Tym razem już nie tak cukierkowo jak za pierwszym razem. Chciałem przebukować bilet kolei wielkopolskich, kupiony w internecie z jutra na dzisiaj. No, żeby nie musieć płacić drugi raz za to. No ale pani w okienku stwierdziła, że dla niej to nie jest bilet. To jest kupione w internecie, więc ona takich biletów nie będzie przebukowywać. I nic nie zrobisz. <laughs> Także cofnęliśmy się znowu trzydzieści lat wstecz. No ale przynajmniej kolejne e, doświadczenie i kolejna jakaś tam e, przygoda. Także mam nadzieję, że mam ten pociąg za dwadzieścia minut gdzieś. Przebrałem się już w suche rzeczy, przynajmniej górę, no dołu nie przebieram. E, Dzisiaj wyszło już ponad sześćdziesiąt kilometrów, z dojazdem z dworca do domu wyjdzie ponad siedemdziesiąt. Także wczoraj siedemdziesiąt, dzisiaj siedemdziesiąt, całkiem, całkiem chyba nieźle. Tak mi się wydaje. Generalnie miałem pięć dni urlopu na pierwotnie na wyprawę, która pierwotnie miała być na kajaku, ale z różnych względów życiowych zdecydowałem się na rower.
Dwa spędziłem tu, w tej puszczy, w Puszczy Noteckiej, a dwa spędziłem w puszczy, czy tam w okolicach miasta Pyzdry, w Nadwarciańskim Parku Krajobrazowym. Albo to już widzieliście tą relację, albo ją dopiero zobaczycie, bo nie wiem, jak to pójdzie, co szybciej. Generalnie cztery dni na pięć w, w terenie, więc chyba jednak trzeba uznać ten czas za całkiem udany. Co do tego bagażnika, bagażnik jest ok. Tylko po prostu, gdy go dobieraliśmy z Radkiem, albo ja coś źle pomierzyłem, albo może producent nie do końca uczciwie napisał, że to nie jest y, widelec pod amortyzator M T B, a takich y, informacji szukaliśmy. Y, ale bagażnik jest dobry, y, solidna konstrukcja, tylko po prostu musi być zamontowana na dedykowany do tego widelec albo sztywny, albo jakiś węższy, trekkingowy, amortyzowany. No będę nad tym pracował. A cała reszta spisała się bardzo fajnie. Wiem już, jak się pakować. No miałem ze sobą duży aparat GoPro, który jest teraz, do którego mówię. Miałem drona, miałem powerbanki, baterie do jednego, do drugiego aparatu. Także całkiem sporo tego towaru dodatkowego szło i wszystko się zmieściło. Nawet mógłbym troszkę więcej spakować do tych przednich może sakiew. Także dużo, dużo plusów. I generalnie uważam tą wyprawę, wyprawkę, wycieczkę, wypad za bardzo, bardzo udany. Dobra, no to tyle ode mnie. Do zobaczenia przy kolejnej okazji. Ruszajcie w teren ku przygodzie.